Cześć, ja jestem Paweł Malinowski i zapraszam na drugą część filmu Treasure X Minecraft. A jeśli Treasure X oraz Minecraft, to nie może zabraknąć chomika świra, ale chwila, co to ma być? Chomik! Nie można tutaj leżeć! Wow, przepraszam, nie wiedziałem, że jesteś taki wychillowany. O, ale ma esse. Dobra, Paweł, już nie mam essy. Rzuć mi mój minecraftowy outfit. Już skończyłem chillować na tym pięknym ręczniczku. Trzymaj, chomik, oto twój minecraftowy skin. Przebierz się i wracaj do mnie. Dobra, dobra, ja się idę przebrać, a wy pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Piękny ten ręcznik, piękny. Chyba chomik się nie obrazi, jak go mu zachachmęcę, prawda? Zapomnij, Paweł, jak chcesz sobie kupić taki ręcznik, wejdź na chomik świr kropka p l. Ale mam esse. A dziś bawimy się w taką grę, że zgadujemy, jaka figurka będzie wewnątrz. Ja stawiam, że będzie to Pigmelion. A ja? Ja uważam, że to będzie ten żgielet. Tak, to będzie żgielet. Najpierw muszę się upewnić, kto z was oglądał poprzedni odcinek, więc szybki test. Proszę napisać mi, czy w poprzednim odcinku znalazłem złoty skarb. Macie na to pięć sekund. cztery, trzy, dwa. Mam nadzieję, że wszyscy napisali, bo zaraz będę sprawdzał i serduszkował tylko poprawne odpowiedzi. Więc powiem tyle. Szkieletora chyba już zdobyłem, ale wiecie, to, że go zdobyłem, nie oznacza, że nie mogę zdobyć złotego skarbu, no bo właśnie o to chodzi, aby go zdobyć. Szkoda tylko, że w tych neterowych portalach można zdobyć jedną z trzech figurek. Na szczęście w tym drugim jest ich aż dwanaście. No i mam nadzieję, że w kolejnej serii dodadzą jakieś nowe super sztosiki. Oczywiście nie zapomnijmy o tym, że chomik bardzo chce, aby w kolejnej serii pojawiła się owieczka. Mam nadzieję, że pomożecie mu. I napiszecie dużo komentarzy: chomik dla owieczki, chomik dla owieczki. To znaczy owieczka dla chomika, owieczka dla chomika. Uuu, chyba sobie upaćkałem głowę. Tak, chomik, masz jakiś szlamik pomiędzy uszami, ale już ci go zdjąłem. Dziękuję, Paweł, dziękuję. A wszystkie szlamy z dzisiejszego odcinka pod koniec połączę w jeden giga szlamior. O, zapomniałem o tym. Tutaj w środku nie czeka na nas żadna giga niespodzianka, bo każdy, kto oglądał poprzedni odcinek, ten wie, że kryją się tutaj serca potrzebne do połączenia części figurek. A oto pierwsza figurka dzisiejszego odcinka, w sumie to nawet dwie figurki, chociaż to jest połówka figurki. Dobra, chomik, naprawdę nie mam pojęcia, jak ty to zgadłeś, ale masz jeden punkt, gratulacje. O, dziękuję, dziękuję. To dlatego, że mam he, chomiczy, chomiczy zmysł. Zmysł chomiczej puszystości, właśnie tak. I teraz zgaduję, że będzie... Uuu, będzie teraz Pigmalion. Albo jakoś takoś. A według mnie będzie ta fioletowa mordka. Może być i fioletowa mordka, Paweł. Byle nie żółta! Byle nie żółta mordka, o nie! A czy tylko mnie nie dziwi to, że chomik nie boi się dzisiaj neteru? Jakieś to podejrzane. A no tak, zapomniałem. Był mega wychillowany, jak zaczęliśmy nagrywać, więc jego poziom stresu jest zerowy. Chyba ja się już bardziej stresuję tym, że nie uda mi się znaleźć prawdziwego złota! Ale wygrałem, w końcu wygrałem. W sensie, no, otwieramy dopiero drugi, ale fajnie, że wygrałem, bo bym przegrał z chomikiem, a mamy teraz jeden jeden. Ja mam jeden punkt, chomik ma jeden punkt, przed nami siódme niebo. Wyjdź. O. Paweł, fa- fajnie, że zdobyłeś punkt, ale ta piosenka była inna, była taka... Y, Minecraft to dobry pomysł na wieczór. Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu. O, albo to był zapach niewymienionego żwirku. Paweł, wymień mi żwirek. Widzowie, widzowie, przepraszam wasze uszy, że musieliście tego słuchać. Mam nadzieję, że nie pękły wam bębenki. Chomik strasznie fałszuje, a myśli, że jest, nie wiem, najlepszym śpiewakiem. A może w sumie, może jest. Ej, no nie wiem, ja oceniam jego śpiew tak na mocne cztery na dziesięć, ale wy możecie ocenić jego śpiew w komentarzach. Tylko wiecie, lepiej nie oceniajcie na dziesięć, bo będzie śpiewał na każdym odcinku. Ale fajna świnka, o jak dawno świnki nie było, chyba nigdy jej nie było w ogóle. Ale to wiedzą tylko osoby, które oglądały pierwszy odcinek. W ogóle, ej, ta skrzynia była otwarta, czaicie? Pierwszy raz mi się trafiła, żeby skrzynia była otwarta i była taka sobie o tej siekiereczka, taka siekiera, ekiera, siekiera. Dobra, zobaczmy, co jest w tej skrzyni. Byłaby beka, jakby była jeszcze jedna siekiera, ale nie ma. Za to jest pięknie odciśnięta siekiera w tym glucie. Mm, i stempel. A teraz pora na niezapomniane minecraftowe A S M R. Wytężcie uszy. Mam nadzieję, że wasze uszy rozkoszują się tym A S M R. A oto Pigmalion, albo po prostu zwykła neterowa świnia, nie wiem, ze swoim pieskiem, albo knurem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, nie pamiętam. Natomiast ten kill-off, no to znaczy siekiera mówi mi, że dawno nie grałem w Minecraft i chyba pora sobie przypomnieć, o co tutaj chodzi. Dobra, w neterowym pojedynku mamy póki co jeden jeden, ale pora, byśmy zeszli, w sensie wyszli z neteru i wyszli na powierzchnię Minecrafta i już świeci słońce i zielona trawka jest. Piękny blok, blok dirtu i trawy, a w środku... O nie, o, w ogóle czy ja w poprzednim odcinku miałem taki blok? Dajcie mi znać w komentarzu, jak ktoś pamięta, a ja go rozłupię.
A few moments later.
Five minutes later. One hour later. Uh.
Ale najpierw ja z chomikiem musimy zgadnąć, który będzie w środku. Według mnie... <laughs> Oby to nie był chicken. Według mnie będzie to... Tak, stawiam wszystko na diamentowego Steve'a. Uuu, daj no mi się zapoznać z tą ulotką. Według mnie to będzie dyniogłowy. O, dyniogłowy, tak, na sto procent. Czuję to. O, chomicze uderzenie! Pff, au, au. Moja noga! Chyba wygięła mi się noga! Czekaj, chomik, sprawdzę. Jest trochę wygięta, ale... Naprostowałem ci, chomik. Chyba nigdy nie była prostsza. Dzięki, Paweł, dzięki! Teraz mogę tańczyć breakdance! Chomiczy breakdance! Woo! A mnie ciekawi, kto z was widział mojego TikToka, który zrobił pięć milionów ponad wyświetleń, jak otwieram skałkę minecraftową. Jestem ciekawy, czy jest tu ktoś, kto go nie widział, no bo pięć milionów ludzi tyle chyba nawet nie ma w Polsce. Co? Co? Serio? Diamentowy Steve! Yeah! Tak! Wygrałem! Nie dość, że diamentowy Steve, to jeszcze wygrałem z chomikiem! Ale czad! A ciekawe, czy w skrzyni będzie złoty skarb. Mam nadzieję, że tak. W ogóle gadałem, gadałem i nawet nie zauważyłem, że to diamentowy Stevie! Ciekawe, czy ktoś ma już go w swojej kolekcji. Zgłaszam sprzeciw! Paweł, to nie jest diamentowy Steve. Jest, przecież widzę. Nie, Paweł, to jest chicken. Nieprawda, chomik to jest diamentowy Steve, przecież widzę. Widzowie, widzowie, muszę wam powiedzieć bardzo przykrą rzecz. Paweł ma dzisiaj czterdzieści stopni gorączki i chyba ma halucynacje albo haluksy. Nie wiem, co on tam ma, ale nie myśli klarownie. Napiszcie mu, że jest to chicken, kurczaczek, żeby się ogarnął, bo mi nie wierzy, nie wierzy chomikowi. Chomik, widzowie nie napiszą tego, bo widzą, że to jest Steve diamentowy, przecież to widać tak gołym okiem. Nie, Paweł, masz gorączkę, wielką gorączkę. czterdzieści stopni, to prawie jak ci się ścina białko w mózgu. Widzowie, napiszcie mu, że to jest diamentowy Steve, bo, bo normalnie zaraz mnie coś rozchomiczy po prostu. Przecież widzę, że to jest to, co widzę, tak? Tak pięknie i okazale wygląda mój pierwszy diamentowy Steve, ale moi drodzy, czy w środku będzie złoto? Czy w środku będzie to, co powinno być, czyli <laughs> właśnie złoto? Przekonajmy się. Gościu, obyś miał tam złoto w środku, bo nie ręczę za siebie. Oj, przewrócił się. Mam nadzieję, że to z ekscytacji na temat tego, że nie ma tu złota. Diamentowy Steve'ie, potnę cię na kawałki. O nie, co ja zrobiłem? Serio, pociąłem go na kawałki. Mój nóż do chleba jest bardziej tępy niż ten. <laughs> O, ty jesteś bardziej tępy niż ten nóż. O, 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 chomik świr! Zapraszam na mój kanał, bo nagrywam tam różne fajne minecraftowe mapy i survival, i owieczek szukam, i je głaszczę, głaszczę je, o tą ręką je głaszczę. Właśnie tak. Nie mogę się doczekać, aż te wszystkie szlamiki i ten piach razem tak będę robił. Wiem, że chomik chce mi dzisiaj trochę dogryźć, bo aktualnie prowadzę dwa jeden, a jeszcze zdobyłem diamentowego Steve'a. Nie no, naprawdę to jest szczęśliwy dzień. Mam nadzieję, widzowie, że wasz dzień również jest szczęśliwy dzisiaj. A tu teraz taka mroczna kostka i w niej uważam, że będzie się krył zombie. Nie, Paweł, mówię ci, gwarantuję. Tu nie będzie zombie. Ty jesteś zombie. <laughs> Zombie bombi. W tej kostce będzie... Yy, yy, będzie zwykły Steve. Tak, zwykły Steve będzie. Dobra, Paweł, słuchaj, teraz, teraz ja otworzę tego wielkiego tutaj oto yy, yy, bloka. Ale chomik, ostatnio złamałeś sobie nogę, kiedy to próbowałeś zrobić. Ale nie, nie teraz, teraz nie złamię sobie nóżki, bo mam kilof, kilof ogromniutki. Coś mi nie idzie. Chomik, czekaj. Popatrz, nie zdjąłeś pokrywki. Oj, chomik, chomik, ty kiełbaso. Zrobię to, zrobię to dla ciebie. O, w sumie nawet przez tą pokrywkę trochę dowaliłeś temu blokowi. Chomik wściekły. Co mi się kręci w głowie? Uu. No, jak zwykle. Dobra, chomik. Dobra, jednak ożyłem. I teraz sobie to dokończę, ale już tak spokojniej, żeby nie zemdleć. Pyk, pyk, pyk. Żartowałem. Pyk, pyk, pyk. Oto chwila prawdy. <laughs> Ej, nie! Patrzcie, powiedziałem, że będzie zombie i jest zombie! Już teraz chomik chyba nie ma szans, aby mnie dogonić. O M G, myślałem, że ten glut się tak lepi tylko rękawiczki. A jednak moich rąk również. No chyba, że moje ręce to rękawiczka. <laughs> Haha, nie no, naprawdę, nie, to nie jest rękawiczka. Ej, muszę go odglucić i zaraz wam pokażę, jak wygląda złożony. Ale się cieszę, mam trzy punkty! O, ja tylko jeden, tylko jeden punkt. Będzie chomicza łezka, poleci chomicza łezka. Widzowie, nie wiem, jak ja na to spojrzałem, ale to jest creeper. Więc póki co jest dalej dwa do jednego, więc chomik, nie musisz już płakać. Wow, chomik świr! Najmniej płaczliwy chomik w polskim internecie. A może i na świecie. <laughs> Paweł, nie wiem, jak mogłeś pomylić creepera z zombie. Mi nigdy się to nie zdarza. Nigdy, oj nigdy. Dobra, chomik, przestań się przechwalać, naprawdę przestań się przechwalać, bo zaraz y, powiem ci, że masz bana na Minecraft. O nie, ja nie mogę mieć bana na Minecraft. Muszę go nagrywać cały czas, cały czas. Nie no serio, widzowie, po prostu spojrzałem, nie? Zielony, to mówię, mm, jest to zombie, a to kurczę creeper jest. <gasps> Jeszcze ma T N T-ka, blok T N T-ka, więc jest to serio wystrzałowy gościu. Bardzo ładny ten blok T N T, bardzo ładny. Mam nadzieję, że jest zabezpieczony i nic nam tutaj nie grozi.
A zanim powrócimy do mrocznych, neterowych klimatów, została mi jeszcze taka właśnie oto powierzchniowa kostka i jest to znowu trawiasta. A wiecie, nie? Może tutaj również znajdywać się super rzadki diamentowy Steve. I słuchajcie, moi drodzy, każdą figurkę poza diamentowym Steve'em będę dokładał do zamówień w sklepie chomik świr kropka p l. Trzeba napisać tylko Minecraft. O, w tym polu trzeba napisać Minecraft. I cztery pierwsze osoby albo pięć dostaną właśnie figurkę. I oczywiście zgadywanka. Ja obstawiam teraz, że będzie w środku Alex. A ty, chomik? Ej, nie ma oszukiwania! Uuu, ja nie oszukuję, Paweł. Ja używam chomiczego zmysłu. Według mnie tutaj będzie yy, bałwan. Tak, będzie bałwan na sto procent. O, pięknie pachnie bałwan. W sumie to nie ma opcji, żeby chomik wygrał. Będzie albo remis, albo moje zwycięstwo. Proszę widzowie, trzymajcie kciuki i łapki w górę oczywiście, aby mi się udało. Nie, no, ale mam farciora dzisiaj. To chyba ja mam minecraftowy zmysł. Patrzcie, jest to Alex, musicie mi uwierzyć. To nie jest lo- logo firmy Orange. Jest to Alex, patrzcie na nią. Oto ona. Tak, ja jestem Alex. Uwierzcie Pawłowi, to właśnie ja. Nie jestem latającą głową. O, Paweł, powiem ci, gratuluję, naprawdę gratuluję, że wy, wygrywasz ze mną w tym pojedynku na zgadywanki. Ale to ja odgryzę ci nogę w nocy, więc <laughs> nie wiem, czy warto było wygrać. <laughs> Ale ładnie wygląda ta figurka i będzie pasować do mojego diamentowego Steve. A nie, nie będzie, bo ktoś z was ją dostanie. Ach, no dobra, niech wam będzie, widzowie. Ale mam nadzieję, że w środku będzie złoty skarbik jakiś. Co? Dobra, myślałem, że jest puste przez to, że ten torch wyglądał jak, wiecie, w kolorze skrzyni. Ale nie, to jest pałka za pałka, dwa kije. Kto się nie schowa, temu chomik odgryzie nogę. Pamiętajcie, aby wbić na kanał Chomik Świr po więcej filmów z Minecraft. A ja, tak jak powiedziałem, robię tutaj omlet z minecraftowych kawałków. Najpierw potrzeba trochę szlamika, następnie kilka kiślowo-szlamikowych kostek. Tak, pięknie to wygląda, wygląda coraz piękniej. I teraz, moi drodzy, sekretny składnik, czyli piasek. <laughs> Sekretny piasek. Dawaj, no, no chodź tutaj. Może na, najpierw dodamy o tyle. O. No i teraz trzeba to wymieszać, moi drodzy. Zobaczmy, jaki będzie efekt końcowy.
A few moments later.
I tak, moi drodzy, powstał mój pierwszy w życiu gniotek D I Y. Nazwałem go Shitcraft. Tak, to jest mój gniotek Shitcraft. I ten piach w ogóle się nie chce z tym szlamikiem połączyć, nie wiem czemu. W każdym razie mi się on podoba. Mi się również podoba Giga Shitcraft! Otóż to, moi drodzy. Otóż to.